Upadek Rzymu, upadek Imperium Rzymskiego. Oczywiście Imperium Rzymskie podzieliło się, powstało w wschodniej części Bizancjum, ale dzisiaj mowa o upadku Rzymu, o upadku tego miasta, tego imperium, które przez setki lat tworzyło kulturę, było niejako takim zaczątkiem naszej kultury zachodniej i niestety w końcu upadło. Jak do tego doszło? Oczywiście proces upadku to nie był rok, to nie było dwa, to było kilkadziesiąt, kilkaset lat. Ale zwieńczeniem tego upadku był 4 września 476 roku, kiedy to dowodzący germańskimi najemnikami Odoaker obalił i wygnał ostatniego cesarza, Romulusa Augustulusa. Oczywiście inaczej niż często do tego dochodziło, on go po prostu wygnał do Neapolu, zagwarantował mu dożywotnią rentę, którą następcy Odoakera, co ciekawe, kontynuowali i najprawdopodobniej jeszcze przez kilkadziesiąt lat ten ostatni cesarz Rzymu żył. Często ten rok, ten 476 rok jest przyjmowany jako koniec starożytności, a początek średniowiecza. Oczywiście, tak jak wspomniałem, ta data to był finał bardzo długiego procesu upadku, na co składało się bardzo wiele czynników. Imperium Rzymskie naprawdę było potężne, no ale niestety, jak każde imperium musiało w końcu upaść, nie było w stanie obronić się przed zagrożeniami zewnętrznymi i zagrożeniami wewnętrznymi. Na przykład już w 455 roku Rzym został zdobyty przez Wandalów. Stąd mamy takie słowo jak wandalizm, niszczenie. Ale to słowo nie powinno tak być do końca pasować, ponieważ chociaż oni zrabowali naprawdę potężną ilość rzeczy z tego Rzymu, to nie zdewastowali go kompletnie. Pamiętajmy też, że na prośbę ówczesnego papieża ten przywódca Wandalów w większości zostawił tych mieszkańców Rzymu w spokoju, ale zrobił coś, co doprowadziło, przyspieszyło ten upadek. Zabrał bardzo dużą liczbę rzemieślników, budowniczych, inżynierów, urzędników, metalurgów, ludzi, którzy posiadali jakieś umiejętności, ludzi, bez których Rzym nie mógł funkcjonować tak jak trzeba.
Często o tym zapominamy, że jakieś państwo zostało ograbione z rzeczy, majątku, ale większym ciosem dla takiego państwa, w tym przypadku ciosem dla Rzymu, było zabranie ludzi, którzy wiedzieli, którzy posiadali jakieś umiejętności. Bez tego ten Rzym powoli zaczął się chylić ku upadkowi. No i właśnie ten 4 września 476 roku i po prostu dowódca germańskich najemników jest w stanie wygnać cesarza i objąć władzę. I tak właśnie skończył się Rzym. W ten sposób upadł Rzym i można powiedzieć Imperium Rzymskie. Chociaż pamiętajmy, że jego kontynuatorem było Bizancjum, które upadło w 1453 roku, ale nawet po tym jak upadło, sułtan, który zdobył to Bizancjum, przejął niejako nadał sobie tytuł cesarza Rzymu. To jak się nazywali przywódcy bizantyjscy, on po prostu aż chyba do 1900 któregoś roku ci przywódcy Imperium Osmańskiego tamtego państwa tytułowali się jako cesarzowie Rzymu. Więc historia jest bardzo ciekawa i bardzo dziwna. Dziękuję za uwagę, zapraszam do skomentowania, zasubskrybowania, podzielenia się tym materiałem, naciśnięcia dzwoneczka, spojrzenia na inne oraz na inne kanały. Dziękuję za uwagę.